Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem wam przedstawić mój nowy nabytek. Jest to samica belgijski olbrzym szynszylowy. Zakupiłem ją niedawno. Samica jest młoda jeszcze, ale urośnie. Samica ma trzy miesiące. Waga dwa i pół kilo. I tak się prezentuje. Ładna samiczka. Za jakieś... W kwietniu zostanie pokryta samcem, tak samo belgijskim olbrzymem. Tutaj dałem poidełko. Poidła się w mojej hodowli dobrze sprawdzają. Na, na noc je ściągam. O, króliczki się nauczyły pić już. To by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie w komentarzach, czy się samica wam podoba. Cześć.